Wyznaczonych do obsługi placówki PROM, wybudowanej na wprost bramy wjazdowej do wojskowej składnicy tranzytowej na Westerplatte. Nie było wątpliwości, że w przypadku ataku placówka PROM pierwsza znajdzie się w ogniu walki. Dowódca porucznik Leon Pająk, trzydzieści lat, zawodowy oficer, od piętnastego marca na Westerplatte.
Tak jest. Zrozumiałem. Wykonuję. Chorąży Gryczman.
Chorąży Jan Gryczman, trzydzieści dziewięć lat, zawodowy żołnierz, od piętnastego marca na Westerplatte.
Przejmujesz dowodzenie. Mnie grypa łapie. Idę do koszar leczyć się.
Żeby tylko Niemcy nie zaatakowali, jak pana porucznika nie będzie. Kto ich wtedy pogoni?
Nie gadaj, Gryczman. Po próżnicy.
Plutonowy Władysław Baran, trzydzieści trzy lata, zawodowy podoficer. Na Westerplatte od końca marca.
Czego tak wysoko ustawiasz?
Żeby było lepiej widać szkopów, panie poruczniku. Ale pan porucznik to dzisiaj chyba nie bardzo.
Pilnuj lepiej swoich karabinów.
Co ja mogę wobec tej kupy stali nad kanałem?
Z wizytą przypłynęli.
To jest.
Nie do boju.
To jest.
Niżej usta.
Tak jest. Dawaj niżej.
Ta historia zaczęła się kilka dni wcześniej. Gdańsk, dwudziestego piątego sierpnia. Nad ranem pancernik prowadzony przez dwa holowniki wszedł do kanału portowego i zatrzymał się w głębi portu, gdzie odbyła się uroczystość powitania. Oficjalnie Schleswig-Holstein przybył z kurtuazyjną wizytą z okazji dwudziestej piątej rocznicy zatonięcia na Bałtyku krążownika Magdeburg. Zgodnie z protokołem dowódca pancernika kapitan zur See Gustav Kleikamp zszedł na ląd, aby złożyć wizytę wysokiemu komisarzowi Polski w Gdańsku, którą ten rewizytował jeszcze tego samego dnia. Po południu trzydziestego pierwszego sierpnia komandor Kleikamp otrzymał zaszyfrowaną depeszę informującą, że wojna rozpocznie się następnego dnia o świcie. Ostateczny rozkaz przygotowania do otwarcia ognia pierwszego września o czwartej czterdzieści pięć otrzymał o godzinie dwudziestej trzeciej zero zero.
Panie chorąży, placówki meldują o podejrzanych ruchach za murem. Major Sucharski każe to sprawdzić.
No. Wy dwaj, sprawdzić rejon bramy. Reszta przygotować się do odmarszu do koszar. Maskować stanowiska.
Zbiórka!
O godzinie czwartej załoga placówki zaczęła przygotowywać się do odejścia do koszar. Maskowano stanowiska, aby w świetle dnia Niemcy obserwujący Westerplatte z wysokich budynków z drugiej strony kanału nie mogli zorientować się, jak polska składnica jest przygotowana do obrony. Dzięki temu nie odkryli placówki PROM.
Do koszar idziecie. Zabiorę przepustki.
O godzinie czwartej trzydzieści na pokładzie Schleswiga Holsteina zabrzmiały dzwonki alarmowe. Okręt ruszył w dół kanału portowego, aby zająć pozycję, z której miał prowadzić ogień. siedemnaście minut później o czwartej czterdzieści siedem Schleswig-Holstein w odległości około pięciuset metrów od polskiej składnicy tranzytowej otworzył najcięższy dział kalibru dwieście osiemdziesiąt milimetrów. Po wystrzale był tak wielki, że uszkodził kilka domów stojących tuż nad kanałem i zerwał namioty. Na celu niedaleko ich obrony. Ogień otworzyły wszystkie ciężkie karabiny maszynowe z wysokich budynków po drugiej stronie kanału. Widzieli jak na dłoni wszystkie obiekty Westerplatte. Wkrótce na placówce padł pierwszy ranny. Odłamek strzaskał obojczyk er ka emiście.
Sanitariusz! Sanitariusz!
Krwawienie udało się zatamować, ale rannego trzeba było doprowadzić do lekarza w koszarach.
Daleko do przodu. Opatrzyć go.
Kilka minut później padł pierwszy zabity, któremu odłamek rozerwał hełm.
Baran, zabierzcie go! Sanitariusz! Bierz go do środka. Pomóżcie! Sprawdź, czy jeszcze żyje.
Przez osiem minut pancernik wystrzelił osiem pocisków kalibru dwieście osiemdziesiąt milimetrów, dziewięć pocisków stu pięćdziesięciu milimetrów, sześćset pocisków z działa. O godzinie czwartej pięćdziesiąt pięć pancernik przerwał ogień.
Na stanowiska! Za mną! Szamlewski do mnie!
Melduję się na rozkaz.
Bierz R K M i zajmij stanowisko na wale. Teraz uderzą.
Tak jest.
Jak najbardziej. Przy widowni nic się nie dzieje.
Panie majorze, melduję. Niemcy wysadzili bramę. Obsada PROM gotowa do obrony.
Przed placówką stanowisko zajął kapral Edmund Szamlewski, dwudziestodwuletni zawodowy żołnierz. Był za młody, aby mieć wojenne doświadczenie, ale działał z nadzwyczajną rozwagą i spokojem. Odczekał, aż niemieccy żołnierze wyłonią się z dymu i podejdą bliżej, jeszcze bliżej. Szli pewnie. Uważali, że ogień dział pancernika zmiótł obronę i nikt z żołnierzy polskich nie będzie do nich strzelać. Szamlewski położył palec na spuście. Nie nacisnął. Czekał.
Langsam, Männer, leicht hier, nicht so schnell.
Byli już blisko.
Augen aufmachen, richtig schauen, was passiert.
Tak blisko, że widział ich oczy.
Die Feind vielleicht ist versteckt, aber wir wissen noch nicht.
Wtedy dopiero ścisnął spust R K M-u. Szamlewski wycelował w drugą grupę żołnierzy i znowu nacisnął spust. Strzał nie rozległ się.
Zacięła się maszynka.
Karabin zaciął się.
Do okopu, do okopu. Gotowy baran, z seriami ognia!
Słysząc odgłosy, porucznik Leon Pająk wrócił do swojej placówki.
Cholerne szkopy. Tyle jedne. Melduj! Nie przedrą się. Szamlewski nieźle po... R K M się zaciął. W strefie ognia czekania.
Cztery granaty ciężkie.
Tu prom! Tu prom! Strzały na przedpole promu!
Plecy! Cel namiotowa! Ogień punktowy! Prom trzydzieści dwa, B M zero! Cztery granaty ciężkie, ładunek dwa! Zapalić długą zwłoką! Kąt strzału sześćdziesiąt dwa stopnie!
Ognia!